I dziś obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę Krwawej Niedzieli, czyli apogeum ludobój-, ludobójczej działalności ukraińskich nacjonalistów na Kresach. I podczas tych działań zginęło ponad sto tysięcy Polaków. To tak jakby po prostu całe Opole zostało zamordowane i starte z powierzchni ziemi. I podczas gdy w polskim Sejmie trwają wczoraj, dzisiaj pewnie też dywagacje na temat tego, czy to było ludobójstwo, czy nie było, my nie mamy takich wątpliwości. To była zaplanowana bestialska czystka etniczna, gdzie mordowano ludzi i niszczono wszelkie ślady polskiej obecności na Kresach. I jesteśmy tutaj na Placu Wolności, bo właśnie tutaj za parę godzin zostanie odsłonięta tablica poświęcona ofiarom ludobójstwa na Kresach. I jest to inicjatywa Sejmiku Województwa Opolskiego. Natomiast my uważamy, jako mieszkańcy Opola, że w takim mieście jak Opole, gdzie trzydzieści procent mieszkańców ma kresowe korzenie, władze miasta Opola powinny upamiętnić ofiary ludobójstwa na Kresach. Ale ponieważ władze tego nie robią, no to my zrobimy to za nich. I przygotowaliśmy obywatelski projekt uchwały w sprawie nazwania tego tutaj ronda obok rondem ofiar ludobójstwa na Wołyniu. Pod tą uchwałą będziemy zbierać podpisy i liczymy na to, że jak przedstawimy na Radzie Miasta naszą uchwałę obywatelską popartą podpisami mieszkańców Opola, to zostanie ona przyjęta przez aklamację.
Panie Aleksandrze, jak pan ocenia taką inicjatywę? Na, takie, taka, takie miejsce powinno nosić nazwę proponowaną właśnie tutaj w tej uchwale?
Tak, powinno, to jest ponad nawet dwieście tysięcy, ogólnie mówi się o dwieście tysięcy. Tam zginęło więcej, tam zginęli i Rusini, ci Ukraińcy, i Żydzi, i Węgrzy, Ormianie.
Mhm.
Tam nie patrzono się, tam była czystka, kompletna, planowana czystka.
A skąd pan pochodzi i ile pan miał wtedy lat, gdy się odbywały te...
Ja pochodzę z Lwowa, wychowany w Tarnopolu i w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zostałem jako wróg Związku Radzieckiego wywieziony do Kazachstanu.
A jak pan pamięta tamten czas zbrodni wołyńskiej?
Bardzo dobrze pamiętam, dlatego że jest to związane bardzo z tą ziemią, tam cała rodzina pochodzi, od Krzemieńca aż po Kamieniec Podolski.
Ile pan miał wtedy lat? Mhm.
Znam tam wszystkie miejscowości, nie znam ludzi. Bywałem tam ostatnio tak, w takich spotkaniach, wycieczkach i spotykałem się z tymi niby Ukraińcami, którzy boją się odpowiedzialności, bo to są wnukowie już, tamtych nie ma. Ale opowiadają, jak to ich dziadkowie zmuszeni byli do mordowania.